Słuchajcie, drodzy widzowie, z tego co zdążyłem zauważyć, wiele z community, wiele osób z community jest mega wnerwione. Dlaczego? Dlatego, że Valve dodało coś nowego zamiast skrzynki, dlatego, że Valve poniekąd zmieniło system tych skrzynek, bo teraz w Prime Dropie na przykład, wiecie, nie macie nowej skrzynki, tylko macie terminal. Terminal, gdzie możecie negocjować niby te ceny, niby te w zasadzie przedmioty z jakimś agentem, który nie do końca działa tak, jak według mnie powinien działać. Dlaczego? Dlatego, że z początku Valve wprowadziło terminal, no i ustawiło samemu sobie te ceny, wiecie, te ceny, za które byliście w stanie wykupić skiny. Ja już nawet pomijam sam fakt, że wiecie, na przykład dropicie taki terminal, to ok, ale chcecie kupić taki terminal za sześć złotych, no i nie macie klucza. Okej, fajnie, spoko, jak w kapsułkach, jednakże problem pojawia się w momencie, kiedy na przykład dostaniecie, nie wiem, czerwony skin i się okaże, że czerwony skin trzeba wykupić. Wy, na, nawet tu nie ma kozy, tak szczerze, w tym terminalu. Kto by chciał otwierać ten terminal, panie i panowie? Ja już nawet pomijam najważniejszy fakt. A dobra, przepraszam. Przed tym wszystkim jeszcze chciałem was zaprosić na C S Wild, czyli sponsora tego kanału, gdzie macie tutaj fajne przyszłościowe opcje jak sprzedaż z magazynów. Macie również możliwość kupowania, jak i sprzedawania swoich przedmiotów, ponieważ jest to market, nowy market, założony przez inwestora, który się wnerwił, że inne markety olewają ludzi. No i jest tu bardzo fajny feedback, jest tu bardzo fajna, szybka pomoc w razie problemów. Możecie podbijać na Discordzie, już kilka spraw rozwiązaliśmy, jak jakieś były. A były takie drobne z przewalutowaniem, że na przykład, wiecie, wyświetlała się błędna waluta, ale to cały pies, tak szczerze. I co jeszcze? I jeszcze pamiętajcie o konkursiku na sześćset euro, trzysta dla new playerów, dwieście dla wszystkich, sto dla ludzi, którzy kupią subskrypcję z mojego refa. Tu macie oczywiście go podłączonego w prawym górnym rogu, powinien się wyświetlać. Macie również na Discordzie konkursik poruszony, tutaj zapraszam o link, wszystko wyjaśnione. No i zapraszam do wsparcia kanału, gdzie nie tylko macie konkursik na, wiecie, trzysta euro jako new playerzy, ale również dodatkowe materiały, gdzie poruszyliśmy dnia dzisiejszego chociażby sposób na Steam Balance za sto dwanaście procent. Także tutaj zapraszam na C S Wild. No i wracając do głównego tematu materiału. Nie tylko wy tu nie macie kosy, ale nawet jeżeli jakimś to cudem dropnicie czerwony albo fioletowy albo jakikolwiek inny przedmiot, to będziecie musieli go kupić. I co jest w tym wszystkim abstrakcyjne? Valve z początku ustalało te ceny. Jak Valve ustalało te ceny, to oni, wiecie, jak najwięcej dla siebie chcieli wziąć. I końcowo doszło do, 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 do takich śmiesznych sytuacji, że jak wejdziecie na Twittera, to będziecie w stanie zaobserwować, że Valve proponowało ludziom te skiny, nawet dalej proponuje ludziom te skiny drożej niż jeżeli są wystawione na markecie Steam. W pewnym momencie nie było czegoś takiego, bo później to dopiero dodali, że cena tych skinów, które tutaj widzicie, będzie uzależniona od tego, czy ktoś go kupuje za tyle, czy nie. Więc jeżeli będziecie je kupować za tyle, to ta cena zostanie. Jeżeli nie będziecie ich kupować za tyle, to nie zostanie. Ale powiedzcie mi, jaki jest fun z otwierania terminali? Nie ma tutaj fanu, bo nie ma tutaj czerwonego, znaczy czerwonego, nie ma tutaj koski, złotego skina. Nie ma tutaj fanu, bo i tak jak coś dropniecie dobrego, to i tak musicie zapłacić i często, gęsto większą cenę, niżeli na markecie. Ja już nawet nie wiem, czy kojarzycie, była jeszcze śmieszniejsza sytuacja, ze względu na to, że w pewnym momencie doszło do takiej akcji, że limit na Steamie, limit środków, czyli środki, które jesteście w stanie tutaj zgromadzić, to jest na dwa tysiące dolarów. A Valve nawet proponowało skiny, wiecie, tutaj M cztery Factory New w StatTraku za pięć tysięcy dolarów. Oni chyba sami zapomnieli, że mają limit na markecie w postaci około dwóch tysięcy dolarów. Jakby czemu to tak zrobili? W sensie, wydaje mi się, że to był totalnie środkowy palec w stronę graczy, bo żeby to jeszcze działało w sposób na przykład taki, że nie dropicie go, ale musicie go kupić za dziesięć albo dwadzieścia złotych i wtedy nie musicie wykupywać tych skinów. To by było fajne, tak szczerze, bo po pierwsze Valve nie, nie, jakby nie dysponowałoby tą ceną, nie dawałoby tej ceny i gracze by tak naprawdę tym robili na podstawie tego, żeby to kupowali i wiecie, popyt, podaż, ale nie wiem, nie wiem, według mnie Valve źle to zrobiło, że dodało w taki sposób, według mnie Valve źle zrobiło, że w ogóle w ta... no nie wiem, nie wiem, nie, nie rozumiem tego, kto w ogóle to kupuje. Już pomijając sam fakt, że wiele z was mi wysyła na maile pytania, czy opłaca się to kupić, czy to. Panie i panowie, wchodzicie sobie, kontrol C, wchodzicie sobie na ryneczek, patrzycie sobie tutaj, wiecie, siup, kontrol V, wchodzicie, patrzycie, jaki stan kałacha dropnęliście i sprawdzacie ceny. Często, gęsto się tego nie opłaca. Zobaczcie, nawet Factory New nawet nie ma wystawionego. Wiecie dlaczego? Dlatego, że najprawdopodobniej się nie opłacało go po prostu kupować, bo takie abstrakcyjne ceny miał. Widzimy tutaj minimal wear, ale no, no nie wiem, nie wiem. Osobiście strzelam, że te skiny tak jeszcze sobie mogą spaść, patrząc na to, jak to wygląda, jak jest podejście graczy i jak gracze po prostu hejtują Valve, bo to, co Valve zrobiło w tym momencie z tym terminalem, pokazuje tylko i wyłącznie, że oni chcą po prostu pieniędzy. No jakby my już to wiedzieliśmy jakiś czas temu, ale no, no nie wiem, dajcie w sumie znać w komentarzu, jak wy to oceniacie. Według mnie Valve ma ogromny aktualnie problem, żeby dogodzić graczom, bo no nie, nie zachowali się fajnie, nie zachowali się fajnie w stosunku graczy, pokazali środkowy palec i jest jak jest. A, no i co, miłego dnia wam życzę, zapraszam oczywiście na C S Y L, na koniec również zapraszam do wsparcia kanału Sposób na sto dwanaście procent Steama, no i na Discordzika, gdzie ogłosiłem ku-, wyniki konkursu na dwadzieścia P S F Card, a aktualnie trwa na sześćset euro. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, no i cześć.